Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jeżeli interesujecie się nadchodzącą następną generacją, to mam dla Was kilka informacji uzupełniających. Słuchajcie, tak, ten odcinek jest w pewnym sensie uzupełnieniem mojego materiału dotyczącego ogłoszenia premiery PlayStation pięć i innych informacji, które były zawarte w tym artykule, który Mark Cerny i Sony udzieliło serwisowi Wired. Było tam sporo informacji, większość tych tematów wydaje mi się, że omówiłem dosyć dokładnie. Pominąłem jednak jeden z tych fragmentów celowo, ponieważ zaskoczył mnie on w trakcie tego dosyć szybkiego nagrywania. Był to tekst dotyczący pewnej małej informacji technicznej, nowinki, która tak naprawdę mnie zaskoczyła, dlatego że nie miałem pojęcia, co to jest. Mowa oczywiście o nowej technologii Force Feedback. Wybaczcie uproszczenie, ponieważ ta technologia jest technologią haptyczną i określenie Force Feedback to jest troszeczkę zbyt proste dla tego, co może dostarczyć ta technologia. Więc e, technologia haptyczna jest to zaawansowany Force Feedback, żeby było łatwiej to ogarnąć, który będzie wykorzystany w DualShocku pięć. Zakładając oczywiście, że tak będzie nazywał się pad, który będzie dodawany do PlayStation pięć. I nie ma to jednak w chwili obecnej najmniejszego znaczenia, ponieważ liczy się to, co będzie wewnątrz tego pada. A jedna z technologii, nowych technologii, która będzie zastosowana w tym kontrolerze, to są Voice Coils Actuators, czyli przekładając na język polski, jest to dosyć długa nazwa, która rozwija jednocześnie funkcję tych wibracyjnych mechanizmów. Jest to serwomechanizm wysokiej precyzji oparty o cewki dźwiękowe, korzystające ze sprzężenia elektromagnetycznego między cewką, przez którą płynie prąd, a magnesem stałym. Dzięki temu może on uzyskać zupełnie nowy poziom doznań, wykraczający daleko poza to, co może dostarczyć nam klasyczny system wibracji wykorzystujący silniki z nierówno rozłożoną masą. Brzmi to troszeczkę jak reklama wibratora, no ale tak naprawdę jeżeli przyjdzie, przyjrzycie się później fragmentom, które zamieszczę w tym materiale, to tak naprawdę wygląda to troszeczkę jak bardzo zaawansowany wibrator, który oprócz wibracji ma jeszcze kilka innych asów w rękawie. Jeżeli ten wstęp Was nie zniechęcił, to zapewne już się domyśliliście, że ten materiał będzie poruszał pewne dosyć mocno techniczne tematy, jednak nie będę się tu zagłębiał w różnego rodzaju techniczne informacje. Będziemy starali się wyjaśnić to jak najprościej. Dzięki temu zarówno ja, jak i osoby zainteresowane lepiej zrozumieją, na czym polega ta technologia i co może nam jako graczom dostarczyć. Jeżeli jesteście na przykład posiadaczami najnowszego iPhone'a jedenaście, to na własnej skórze, a raczej dłoniach jesteście w stanie poczuć, jak znacząca różnica występuje między standardowymi wibracjami a systemami haptycznymi wykorzystującymi cewki dźwiękowe. Jeżeli macie chwilkę, zróbcie sobie coś do picia, jakąś przekąskę i bez zbędnego przeciągania zaczynamy.
Sama technologia serwomechanizmów opartych o cewki dźwiękowe nie jest niczym nowym. Na sto procent każdy z Was miał z nią styczność, nawet niekoniecznie o tym wiedząc. Jednak zanim przejdę do omawiania zasad działania tych serwomechanizmów opartych o te typy cewek, na początek opiszemy sobie, na czym polega klasyczna technologia Force Feedback, która jest tak szeroko wykorzystywana w kontrolerach, które możecie podpiąć do swoich konsol czy pecetów, niezależnie od producenta tego pada czy konsoli. Wyjątkiem od tej reguły są tak naprawdę dwaj producenci. Jednym z nich jest Steam, gdzie cewki dźwiękowe są wykorzystywane niezbyt, powiedziałbym, wydajnie, ale mamy też Nintendo ze swoimi kontrolerami H D Rumble, które w niezwykle precyzyjny sposób potrafiły symulować na przykład ilość kuleczek znajdującą się w padzie, które gracz musiał odgadnąć, przechylając, czyli przesypując te kuleczki jakby z jednego boku pada na drugi. Jak się domyślacie, w padzie nie było żadnych kuleczek.
Roll, feel around, dude.
What?
Right?
No. Wait, how many balls are in your box?
How many balls are inside the box?
Okay, we'll do the right hand first. Wait.
Feel it.
Use your control stick to guess how many balls are inside the box.
Okay, there's two in this one.
Set your Joy-Con down once you've made your guess.
<laughs>
You literally feel it, it literally,
Right? Right?
it feels like there's like a little,
Yeah, jump it up like this. You, you'll feel it. Like, hit the top of it, right?
it feels like they're like trapped inside. Like those, those that little like.
Klasyczny force feedback w różnych konfiguracjach opiera się na bardzo prostej zasadzie. Tak naprawdę zamontowany jest w środku silniczek elektryczny i na osi tego silniczka jest jakaś niezrównoważona masa. I nie mam tu na myśli emocjonalnego niezrównoważenia, tylko po prostu na osi jest ciężarek, który z jednej strony jest cięższy, z drugiej jest lżejszy. Dzięki temu w momencie, kiedy silnik, silniczek zaczyna się obracać, pad zaczyna wpadać w wibracje. Siła tych wibracji jest oczywiście uzależniona od wielu czynników, na przykład roz-, rozmiaru zamontowanej masy, siły silniczka, prędkości obrotów czy liczby silniczków, które znajdują się w urządzeniu. Jeżeli macie smartfona, to w większości przypadków y, słyszeliście lub doświadczyliście tego typu wibracji. Wewnątrz znajduje się malutki silniczek, który w momencie, kiedy wasz telefon wibruje, obraca się z dużą prędkością, co powoduje charakterystyczny dźwięk i wibracje. Wracając jednak do kontrolerów konsolowych, w większości przypadków mamy tutaj do czynienia z dosyć dużymi kontrolerami, które są w stanie pomieścić jeden, dwa lub czasem więcej silniczków. Są one zazwyczaj łączone w pary, każdy z silniczków ma zamontowaną wspomnianą wcześniej niezrównoważoną masę i ta masa dosyć często na jednym i drugim silniczku ma inną wartość. Dzięki temu deweloperzy, wykorzystując wiedzę, że po prostu te silniczki tam są i odpowiednio programując ich obroty, bo mogą sterować nimi niezależnie, mogą uzyskać bardzo ciekawe efekty, a nawet znacząco zwiększyć wibracje, które byłby w stanie wygenerować tylko jeden z tych silniczków.
Myślę, że bardzo dobrym i kreatywnym rozwinięciem klasycznego systemu Force Feedback jest jedna z rewizji kontrolera do konsoli Xbox, która posiada dodatkowe silniczki zamontowane pod triggerami, które mogą wibrować niezależnie od tych głównych większych umieszczonych po bokach, nazwijmy to w uchwytach, tak? Więc najlepiej tę funkcję wibracji triggerów wykorzystuje Forza Motorsport i naprawdę nie wiem, dlaczego wśród tak wielu gier na konsolę Xbox jest ta funkcja wykorzystywana tak rzadko. Nie wiem, czy może dlatego, że nie wszystkie wersje kontrolera posiadały tą funkcję. Nie posiadam konsoli Xbox, więc być może ktoś mi to wytłumaczy, ale w większości przypadków są one wykorzystywane głównie przez tytuły ekskluzywne dla konsoli Microsoftu, a dla wielu innych tytułów jest to po prostu nieużywany bajer. Jeżeli gracie wystarczająco długo, to doskonale wiecie, że sama technologia wibracji sięga czasów PlayStation jeden i mimo tych wszystkich usprawnień pozwalających deweloperom o wiele precyzyjniej programować pojedyncze silniczki, ich zachowanie czy sposób informacji, które nam przekazują, opiera się zazwyczaj o rzeczy, które można zamienić na wibracje. Więc czy to będzie bicie serca, eksplozja, jazda samochodem po krawędzi toru czy żwirze, strzelanie z broni, otrzymywanie obrażeń, czy na przykład wiosłowanie. I wiele tych informacji zwrotnych, które wymieniłem, ogranicza się tak naprawdę do obrócenia z odpowiednią prędkością silniczka na padzie i wytworzenia pewnej szybszej lub wolniejszej wibracji, ale ta informacja związana z tą wibracją jest uzupełniana, czy ona sama uzupełnia to, co dzieje się na ekranie, czyli to, co widzimy, ale także to, co słyszymy.
Got some battle pit going on. As you can see, I'm playing it. See, that is me doing it.
Jeżeli dobrze się nad tym zastanowić, to bicie serca i wiosłowanie pod względem szybkości, z jaką będzie wibrował ten silniczek w naszym padzie, nie różni się od siebie szczególnie. Podobnie strzelanie z karabinu i jechanie samochodem jednym z kół samochodu po tym czerwono-białym elemencie toru, który znajduje się na zakrętach. Nie znam profesjonalnej nazwy, ale mam nadzieję, że ta wizualizacja, czy raczej ten opis pozwoli Wam zrozumieć kierunek, w którym idę. A chodzi mi tutaj o to, że te wibracje pozbawione kontekstu nadal są tylko wibracjami, silniejszymi, słabszymi, ale bez kontekstu, który daje nam gra, tak naprawdę trudno byłoby nam je odróżnić. Wyobraźcie sobie teraz sytuację, w której gracie w jakąś grę wyścigową. Trzymacie pada w rękach, macie przy okazji wyłączony dźwięk oraz nie widzicie obrazu. Zakładając, że z tymi wszystkimi niedogodnościami jesteście w stanie przejechać jakąkolwiek część toru lub na przykład puścić sobie replay, to czy bez dodatkowych informacji, obrazu i dźwięku, korzystając ze standardowych wibracji, bylibyście w stanie poczuć kierunek, w którym znoszone jest wasze auto w trakcie zakrętu? Czy będziecie w stanie poczuć siłę działającą na wasze auto w momencie gwałtownego hamowania lub przyspieszenia? Mówię tutaj o wyczuciu kierunku prawo-lewo, tył-przód, w którym przesuwa się auto w momencie dokonywania tego typu manewrów. I być może część z Was odpowie tak. I ta odpowiedź jest jak najbardziej prawdziwa, tylko jeżeli gracie na dobrej kierownicy i tylko w przypadku odczuwania przeciążenia lewo-prawo.
Ponieważ przy zastosowaniu standardowego systemu Force Feedback, który znajduje się w kontrolerach, które większość z nas ma w domu, przekazanie wektora, czyli kierunku działania siły, która działa na gracza, nie jest możliwe. Skoro już obecną technologię mamy wyjaśnioną i zakładam, że przynajmniej trzy osoby z ciekawości lub uprzejmości zostały do tego momentu, więc najwyższa pora, aby w końcu wziąć się za te przeklęte serwomechanizmy oparte o cewki dźwiękowe i wyjaśnić sobie, czym w ogóle jest cewka dźwiękowa. Jak zwykle wszystkie materiały źródłowe dotyczące zagadnień, o których mówiłem w tym odcinku, znajdziecie w opisie tego materiału. Zachęcam Was do odwiedzenia ich, ponieważ zawierają one w niektórych aspektach więcej informacji niż te wyselekcjonowane, które odnoszą się do konsol i gier. Więc serwomechanizm oparty o cewkę dźwiękową to tak naprawdę zwykły magnes stały, zazwyczaj w formie okręgu lub cylindra, w środku którego umieszczony jest pręcik lub inny walec, na którym nawinięty jest drut miedziany, który jest cewką i puszczamy przez niego prąd, czyli prąd płynie albo nie płynie. I jestem przekonany, w stu procentach pewien, że większość z Was widziała taką cewkę, trzymała ją w rękach, oczywiście troszeczkę w innej formie, korzystała z serwomechanizmów, który cechuje się niesamowitą precyzją, ultra, wręcz ultra szybką reakcją i potrafi przyjmować rozmiary od niezwykle malutkich do naprawdę bardzo, bardzo dużych. Mówię oczywiście o membranach głośnikowych, ponieważ to tam najczęściej wykorzystywane są cewki dźwiękowe. W końcu to od nich pochodzi ich nazwa. I te same cewki, chociaż działające jakby na odwrót, stosowane są w mikrofonach. Oczywiście w przypadku cewek dźwiękowych stosowanych w mikrofonach czy głośnikach, pręcik, o którym mówiłem wcześniej, zastąpiony jest membraną, która stawia opór cewce i wprowadzana jest w wibrację poprzez przepuszczanie przez cewkę prądu. I wydaje mi się, że już samo uświadomienie sobie, że tego typu mechanizm jest w urządzeniu, które towarzyszy nam na co dzień w zasadzie odkąd pamiętamy, w wersji zminiaturyzowanej w naszych telefonach, czy w wersjach budzących w niektórych przypadkach respekt w naszych kinach domowych, czy na salach koncertowych, pozwala nam zrozumieć, jak dokładnie i precyzyjnie oraz jak szybko działa ten typ mechanizmu. Cewki stosowane w głośnikach potrafią, słuchajcie, zmieniać swoją pozycję, czyli wibrować z prędkością do ośmiuset metrów na sekundę, generując tym samym wręcz magiczną liczbę wibracji, która zamienia się w dźwięk muzyki, czy na przykład mój głos, który słyszycie teraz. Jeżeli ktoś widział drgający głośnik niskotonowy, to doskonale wie, o czym mówię. Ale głośniki to nie jedyne miejsce, w którym cewki dźwiękowe zamienione w serwomechanizmy od lat służą nam niezwykłą precyzją i szybkością. Są one, słuchajcie, też stosowane w mechanicznych dyskach twardych, których cewka potrafi ustawić igłę na talerzu naszego dysku z precyzją sięgającą jednej czterotysięcznej grubości ludzkiego włosa. Jeżeli to nie robi na nikim wrażenia, to prawdopodobnie zbyt długo oglądasz ten materiał.
Oczywiście cewki dźwiękowe wykorzystywane w systemach haptycznych skonstruowane są troszeczkę inaczej, mówiłem o tym na samym początku, niż te, o których wspomniałem wcześniej. Ale te na tyle małe, aby znaleźć zastosowanie w kontrolerach, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków przypominają mały cylinder, który jest zamknięty z obu stron i wystaje z niego jedynie fragment pręcika, który czasem jest wyposażony w dodatkowe sprężynki, aby stabilizować właśnie rdzeń tej cewki, żeby się nie przemieszczał w momencie, kiedy cewka nie jest zasilona, ponieważ wtedy latałoby to górę, dół. W momencie, kiedy zasilimy cewkę i odpowiednio zaprogramujemy prąd, który będzie przez nią płynął, możemy uzyskać tak naprawdę pełną amplitudę ruchów od gwałtownych wibracyjnych poprzez szybkie przemieszczenia i zatrzymania, aż po ruchy pulsacyjne i gwałtowne ruchy skokowe. Jednym z największych atutów tej technologii jest właśnie bardzo szeroka gama zachowań czy ruchów, które może wykonać cewka. Ogromna precyzja tych urządzeń pozwala na przekazywanie zarówno bardzo silnych bodźców dzięki wykorzystaniu ich szybkości, ale także niesłychanie subtelnych informacji poprzez odpowiednio skonstruowane i zaprogramowane systemy, które będą wbudowane w gry. Więc w teorii informacje o sprężystości, oporze czy fakturze powierzchni, którą dotykamy lub po której się przesuwamy, czy nawet kierunku działania siły są możliwe do uzyskania przy odpowiednim programowaniu tego urządzenia. I przyznam wam się szczerze, że nawet szczególnie nie muszę się długo zastanawiać, żeby wymyśleć sposoby na wykorzystanie tej technologii. Wyobraźcie sobie na przykład strzelankę, w której w momencie wystrzału ze snajperki cewka wykonuje bardzo gwałtowny ruch i szybkie zatrzymanie odpowiadające odrzutowi, jaki powoduje broń. I nie mam tu na myśli sekwencji wibracji, wiecie, w standardowym padzie, ale jeden szybki ruch i zdecydowane zatrzymanie, który po prostu poczujemy w ręce. Albo sytuację, w której przemieszczamy się po wiszącym moście, który się po prostu buja. Na przykład w Uncharted, w kolejnej części Uncharted, sprężyste ruchy cewki, które odpowiednio będą zaprogramowane, mogą na nasze dłonie przekazywać sprężystość czy zachowanie tego właśnie mostu. Dla mnie brzmi to osobiście niesamowicie zajebiście. I odpowiednio zaprogramowane drgania, na przykład o zmiennej amplitudzie, tak jak wspomniałem, mogą symulować na przykład chropowatość. Jestem przekonany, że sami jesteście w stanie wymyśleć przynajmniej kilka bardzo ciekawych scenariuszy, w których można by było wykorzystać takie urządzenie. Jednak niezależnie od naszej wyobraźni, chęci czy pomysłów, skuteczność i popularność tej technologii będzie tak naprawdę uzależniona od deweloperów i tego, czy wykorzystają tą właśnie technologię. Jeżeli Sony nie dostarczy odpowiednich, gotowych do użycia, czy in-, integracji narzędzi, które będzie można, wiecie, połączyć z systemami, którzy, które już istnieją w grach wideo, to może dojść do podobnej sytuacji, jaka zaistniała w przypadku platformy Xbox, gdzie ich kontroler jest wykorzystywany w zasadzie tylko przez gry, tytuły first party, a najlepiej przez Forza. Jest to naprawdę według mnie stracony potencjał. Jeżeli Sony dopilnuje tego, aby był jakiś middleware, jakaś, jakaś, jakiś system integracji tego właśnie rozwiązania z działającymi już systemami wibracyjnymi, no to może ten system będzie faktycznie wykorzystywany, te Haptyczne doznania będą wspaniałe, a nie będą tylko kolejnym nieużywanym bajerem w systemie gier multiplatformowych, bo słuchajcie, ekskluzywne tytuły Sony na pewno wykorzystają go w pełni. No i to by było w zasadzie tyle, jednak ten odcinek zawiera w sobie tyle informacji, że na koniec zrobię jeszcze krótkie podsumowanie informacji, które Wam przedstawiłem. Więc po pierwsze, technologia, którą Sony chce zamontować w swoich padach następnej generacji, czyli nie wiem, DualShock pięć, jest to technologia, która jest naprawdę dobrze sprawdzona. Działa na rynku od wielu, wielu lat, a tym samym jest dosyć niedroga w implementacji. Po drugie, technologia oferuje bardzo wysoką prędkość reakcji i ta prędkość reakcji, czyli po trzecie, sprawia, że nawet niewielka masa tego, tej cewki, która będzie zamieszczona, tego wal-, walca czy tego pręcika, będzie połączona z cewką, która może osiągnąć w krótkim czasie dosyć duże prędkości, a pamiętajcie, że siła to prędkość razy masa. I oczywiście wątpię, żeby Sony tutaj dało takie cewki, które roz-, potrafią zmienić swój kierunek ruchu z prędkością osiemset metrów na sekundę, bo to nie jest głośnik, ale chyba rozumiecie, o co mi chodzi. Po czwarte, jest to bardzo duża precyzja i możliwość niesamowicie dokładnego programowania zachowania cewki, o którym mówiłem wcześniej. Dzięki temu graczowi można dostarczyć o wiele bardziej precyzyjnych bodźców niż w przypadku standardowych wibracji. I złożoność w dużym stopniu zależy od konstrukcji cewki, więc to będzie miało duże znaczenie, ale także ilość tych cewek i ich ułożenie w padzie będzie wpływało na to, co będziemy mogli odczuć. Być może przy odpowiednim ułożeniu i konfiguracji będziemy w stanie poczuć również wektor siły przód, tył, lewo, prawo, być może góra, dół. Ostatnim elementem, o którym warto wspomnieć, jest oczywiście kultura działania i niezawodność tych cewek. Są one w zasadzie pozbawione elementów mechanicznych. Mamy tutaj tylko wykorzystanie pola magnetycznego i jego interakcji ze stałym magnesem, więc tak naprawdę, pomijając jakieś tam stuknięcia, przy wykorzystaniu odpowiednich sprężyn nie powinny one wydawać innych dźwięków niż drobne stuknięcia, które będziemy mogli odczuć. W przypadku standardowych wibracji jednak słychać czasem te silniczki w momencie, kiedy rozkręcą się do dużych prędkości. Jestem przekonany, słuchajcie, że o czymś zapomniałem lub coś pominąłem, lub coś przekręciłem, ale nie zmienia to faktu, że ten materiał powstał z mojej ciekawości, chęci zrozumienia tego, co Sony w bardzo ciekawym P R-owym materiale próbuje nam wcisnąć. I jestem ciekaw, co sądzicie o tej technologii. Czy jesteście ciekawi tego, jak będzie ona różniła się od standardowych wybra-, wibracji? Czy jesteście przekonani lub sądzicie, że poczujecie w ogóle różnicę? No i oczywiście na sam koniec, czy zamierzacie kupić PlayStation pięć? Z mojej strony to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. No i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku, jak zwykle, tak szybko jak to będzie możliwe. Trzymajcie się, cześć.